Hej, trochę mnie nie było. Jestem w psychiatryku, jak pisałam, no i, no i kurde, jest całkiem dobrze ze mną już. Trafiłam tutaj przez, akurat przez bordera. Miał, nie radziłam już sobie ze sobą, to stwierdziłam, że, że pójdę tutaj. Jest to akurat psychiatryk w Katowicach. Dość przyjazne miejsce. Mam tutaj moją przybraną siostrę, która tutaj siedzi dłużej ode mnie, więc wiedziałam, na co się tutaj mogę pisać. Poznałam, jest tutaj również moja druga przyjaciółka z Warszawy. Jaki jest, jaki poznałam tutaj moją nową dziewczynę, dziewczynę Natalkę, więc no naprawdę dobrze mi się powodzi. Co do atmosfery takiej ogólnej odnośnie transowania w tym szpitalu, no to jestem stealth. Jakby póki co tylko chyba dwie osoby wiedzą, może trzy, no nie, trzy osoby na moim oddziale wiedzą, <clears throat> że jestem inter, um, bo im precyzowałam, że inter, a jedna wie, że trans, więc no. No i co? Tak ogólnie, no to do pomysłów na kanał, no to wszystko zostaje po staremu, tylko muszę stąd po prostu wyjść. Mam za niedługo wychodzić, chciałam taki krótki, taką krótką relację nagrać, żeby coś się na kanale działo. Również mm, mogę taką ciekawostkę podać, że mnie tutaj zapisali jeszcze na stary PESEL i im cały czas wypierdalały błędy, bo ja nie mam jeszcze nowego dowodu i musieli wpisać nowy PESEL do systemu, w końcu się poddali i pozwolili mi podać nowy PESEL. <laughs> Więc taka, taka ciekawostka, że ten, że po prostu stary PESEL to faktycznie jakby się już nie istniało. Tak trochę to wychodzi. No i co? Mamy, mamy z takich no, ważnych newsów mamy pierwszą udaną sprawę. Z, z obejścia regionalizacji sądów. Moja przyjaciółka, mieszkając w Lubelskim, złożyła do mnie w Krakowie na pełnomocnictwo poczty dla mnie i cała sprawa już jest zakończona, ma już pozytywne postanowienie. No i jak pewnie zauważyliście, zrobiłam już siebie totalną alternatywkę. Ja byłam się na czarno. Makijażu aktualnie jeszcze nie mam, ale paznokcie są. No i co? Nowe ciuchy mi, mi mają jutro przyjść, tak ogólnie, no to nawet okej jest w tym psychiatryku, jakby mogę sobie wychodzić na ogródek, o, tam jest, yy, no tam za mną jest budynek. Naprawdę ładnie tu, przyjazna atmosfera, przyjaźni ludzie faktycznie mi tutaj pomagają. Co do leków, no to oprócz swoich leków biorę jeszcze Lamilept i escitalopram, jeżeli kogoś by to interesowało. Jeden ten escitalopram to jest antydepresant, drugi Lamilept to jest stabilizator nastroju. O, a tutaj mamy takie ognisko.
No. Tak więc no. To by było na tyle. Dziękuję was i pozdrawiam z tego zacnego przybytku, z którego za niedługo wyjdę i biorę się za, za poważ dalej, za kolejne filmy. Tam kolejny miał być o prawach osób trans na świecie. To jeszcze pamiętam.